No, jest czwarty grudzień, w związku z tym kolejny dzień, kolejny, kolejna przegródka z kalendarza. Tym razem Jack Daniel's, klasyk, każdy pił, każdy wie, jak smakuje. Sprawdzimy, jak smakuje na czysto. Lecimy.
Dzień czwarty. Jack Daniel's, czyli whisky amerykańska tym razem z Tennessee. Taka charakterystyka podają, że ta whisky jest filtrowana przez węgiel drzewny z klonu. To jest jej wyróżnik. Jako rzecz amerykańska z Tennessee, też pisana jak whiskey przez E, jak irlandzka. Zobaczymy, czy kontynuowali tradycję i ma to posmaki miodowe i waniliowe. Ale mamy, sprawdzamy.
Jasne. Mam pytanie, bo ja na przykład tak nie wiem odnośnie tych nazw, jak to wygląda. Kiedy było whisky, a kiedy whiskey.
No, whiskey przez E jest irlandzka, whisky jest szkocka.
A, okej.
A Irlandczycy razem z Titanikiem i innymi statkami uciekali przed biedą z Irlandii i osadzali się w pewnych częściach Stanów Zjednoczonych, między innymi Teksas, Tennessee, więc to są ich rejony, są ich ludzie i przywieźli ze sobą whiskey.
A, bardzo ciekawe.
Więc zobaczymy, czy robią to tak samo jak Irlandczycy.
Okej.
Ja, szczerze powiedziawszy, wbrew temu, co Dorota powiedziała, nie piłem tego jeszcze.
Okay. Wydaje, że chyba każdy gdzieś tam wineczko spróbował, także
Jacka nie. Generalnie whisky z Tennessee piłem, ale nie Jacka. Może nie pamiętam, a są też takie.
powiem Wam, że szczerze bardzo polecamy taki kalendarz. My sami sobie zrobiliśmy i naprawdę warto, codziennie jesteśmy zaskakiwani.
Tak, bo można w ten sposób pokupować sobie tanim kosztem whisky z drogich przedziałów, które byśmy bali się powiedzmy kupić na degustację, nie znając, czy nam się spodobają. Jedna opcja, testowanie w pubach, w barach, ta droższa.
Zdecydowanie droższe, bo jednak tam są dodatkowe narzuty i tak dalej, nie?
Tak, a tutaj możemy sobie w domu bez dodatkowych kosztów potestować.
Tak. Na chwilę obecną z tych kilku dni to jednak ten Monkey Shoulder, nie? Zostaje u nas w głowie i tak wiemy, że musimy to kupić do banku.
Tak, to była taka najbardziej szlachetna. Tak, bo była bardzo fajnie złożona, duża była różnorodność w czasie, jak się piło, różne smaki się odkrywało.
Tak.
To na razie jest numer jeden i było też numer jeden w naszym kalendarzu. A teraz sprawdzamy Jacka.
To co?
Wąchamy.
Jak widać, barwa też już jest ciemniejsza niż w poprzednich Bushmills.
Tak, jest ciemniejszy.
Ten wcześniejszy był jaśniejszy zdecydowanie.
Tak, tak. Więc myślę, że to będzie barwione pewnie, bo to nie jest whisky szlachetna, długo leżakowana, więc pewnie jest dodatek karmelu. Czy tu się da to, da to wyczytać, to nie wiem, bo nie ma już tego wieku na dobre oczy.
Nie wiem, czy to jest beczkowaty.
Znaczy, tak, tylko że nie jest długo starzony.
No.
Także w zapachu złożoności nie wyczuwam. Jest co prawda słodycz, więc mam nadzieję, że będzie też w smaku. Taki karmel, typowy podpalany karmel czuć. Lekko się gdzieś beczka przebija. Nie czuję tu w tym żadnych owoców, więc albo są słabe, albo ich nie ma. Alkohol jest jednak dobrze ukryty, bo nic nie poraża nosa, w przeciwieństwie do niektórych poprzedników. Więc tak, słodkawa, przyjemna w zapachu, ale czy będzie też to w smaku? Ja osobiście myślę, że nie.
Z mojej strony y, jest zero zapachu, <laughs> ponieważ jest czwarty dzień mojej choroby. <laughs> Nie czuję nic.
Dorota się, Dorota się bardzo wczuwa w święta, jest zimowa atmosfera, ludzie chorują.
<laughs> Tak. Tak. <laughs> Same zarazki.
Tego leczymy się.
Ale nie, no niestety nie, nie poradzę nic zapachowo, ale w smaku jeszcze mam. Także sprawdzamy procenty.
Znowu. Tak, nie poraził na początek alkohol. Dalej się trzyma, co jest złe bardzo, jeżeli chodzi o whisky do degustacji, że na finiszu czujemy cały czas alkohol.
Tak. Mhm. I więcej zaraz zejdzie.
Ja nawet powiem, że no ja, ja przez to nawet nie poczułem żadnego smaku, bo alkohol mocno się rozlał po języku.
Nie, cały czas czuć. Naprawdę, a ile to ma procent? Aż muszę sprawdzić.
Normalna czterdziestka.
Czterdziestka, tak?
Ale każdy łyk to jest nieprzyjemna, nie, nie, nieprzyjemny smak alkoholu.
Bardzo duża zapijalność. Nie dziwię się, że on jest bardzo często pity z, ogólnie w drinkach, że rzadko jak na przykład ludzie piją go na czysto, Jacka Danielsa. Może, nie wiem, z wodą, fajnie by może z wodą się tak się rozcieńczyło, bo jednak ta alkoholowość bardzo uderza, bardzo uderza tutaj w gardło, co nie jest aż takie przyjemne, dlatego jestem ciekawa, jak by smakowało rozcieńczone z wodą, nie z żadnym jakimś, ale z wodą.
Tak. Yy, tak, bo wiadomo, można tutaj wrzucić lód, ale lód po prostu zabija smak alkoholu, więc tak naprawdę wyłączymy sobie połowę aromatów.
Ale może właśnie tutaj lód by zabił te procenty, aromaty może jakieś by zostały.
To robimy sprawdzenie. Jedno skropimy wodą, drugie przerzucimy wodą. Zaraz wracamy do piecyka.
Coś cztery?
No i tak, ja mam wodę, Dorota ma lód, więc
Ja mam lód.
No zapach troszkę się nawet zmienił, powiem.
Mm, miodek. U mnie od razu miód fajny wchodzi, także mieliśmy rację, że tylko dosłownie odrobina wody czy lodu, zupełnie inne są kubki smakowe.
Tak. No, u mnie jest to po prostu rozcieńczone, bym powiedział. Więc ja bym tego tak nie pił, ale zaraz się zamienimy, zobaczymy.
Nie.
Na pewno już tak nie poraża alkoholowość, ale ja tu więcej smaku nie czuję. Weź zobacz, jak ty to odbierasz. Ja zobaczę, jak to jest przy lodzie. No to nawet jest zapach coraz lepiej.
Oj, tu jest zdecydowanie chyba za dużo wody po prostu dałeś. To jest za bardzo rozcieńczone, to jest tak chyba zrobił.
Ja kilka kropel tak naprawdę dałem, ale to z lodem lepsze, bo ukrył się, ukrył się alkohol, a ten smak, smak się wypuklił, był lekki składowy.
Podkręca, podkręca ten, no. Podkręca smak. A tutaj naprawdę ten y, alkohol bardzo zszedł do niskich odczuć, tak nie czuję tej alkoholowości. Jednakże też y, te smaki, te wszystkie smaki, te wszystkie aromaty też tak wypłaszczyły się.
Tak, tak, tutaj.
Nie są uwydatnione, z kolei zdecydowanie lepiej z lodem. Bardzo fajnie się sprawdziliśmy, moim zdaniem.
Mhm.
Także jak najbardziej
Tak, czyli Jacka z lodem pijemy albo w drinkach.
tak.
Chociaż na lodzie i tak na finiszu zostaje alkohol, więc myślę, że myślę, że, że Amerykanie nie dociągnęli tego, co Irlandczycy nauczyli, ale
Ale o to chodzi. Gdzieś ten alkohol musi uderzyć. Nie, jak najbardziej lód podkręca e, smak, nie zabija tej tak naprawdę tych aromatów, ale troszeczkę jakby stabilizuje ten, tą. Także jak najbardziej z lodem Jack Daniel's polecamy.
także dzień czwarty z Jackiem
Z Jackiem bardzo przyjemne. Powiem Wam, że nie, nie jest źle. Mogło być lepiej.
mogło być lepiej, ale nie, nie jest tragicznie.
Nie jest źle. Tak.
Piłem gorsze amerykańskie wynalazki, zwane whisky, więc Jack nie jest taki zły.
My się dalej delektujemy, wypijamy nasz trunek i zapraszamy zdecydowanie do
Tak, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, zostajcie z nami. Mamy
Kto lubi Jacka i w jakiej formie. Zapraszamy do podzielenia się swoją opinią. A my kończymy dzień czwarty.
koment.
<laughs> Zobaczcie.